Jeśli film się spodobał, to daj łapę w górę. Jeśli chcesz być na bieżąco, zasubskrybuj mój kanał oraz zażąć dzwoneczkiem. Zaczynamy! Posłuchajcie, dzisiaj jesteśmy na serwerze Cubecraft i wylecimy w powietrze. Yeah! Posłuchajcie, dzisiaj co ja chciałabym zagrać? O, kliknijmy sobie. A, już znalazłem, to szkoda. To jest taka główka dziwna, czyli nazwana tutaj piłką piaskową. Co ja chciałam, posłuchajcie, moi drodzy, zagrać? Ja, moi drodzy, chciałam zagrać w Lucky Island. Jeszcze co wam nie pokazywałem. Ja nie wgrywam. Można też kliknąć, że nie chcę wgrywać. No i kliknijmy, że sam. Że sam po prostu będę tutaj w tej wysepce siedział. Ludzie ze mną grają oczywiście, obok mnie są. No, więc zaczynamy. Jest tam człowiek, więc szybko, szybko. Kilofik. Dziwne to było. Co to? Płyta muzyczna. No muszę Okej, chlebek zrobimy. Jak dobrze. Bardzo się cieszę, posłuchajcie, bo mamy chlebek. Nie chcę tego mu dawać. O, ubierzmy. Dobra, zbierajmy dalej. Dziwnie. Chociaż dwie tak rundki chciałbym zagrać, bo dawno mnie w ogóle z wami nie było. Tamten filmik nagrałem o wiele wcześniej. O, łuk! Bardzo dobrze. Teraz iron. Teraz diamenciki zdobywamy. To są bardzo ważne diamenciki. O, tam miecz nam się zespełnił. Weźmy sobie go. Nie jest zły. Na pewno mi się przyda. Uwaga. Dobra. Ha, ha, ha. No i widzicie? I po co trzeba było takie rzeczy ze mną robić? I już, o, ale zdobyliśmy rzeczy różne. Jak dobrze. Crafting zdobyliśmy. Dobra, weźmy szybko.
Okej. Co ja tak dzisiaj nie gadam? Może uda mi się w końcu muzyczkę jakąś wgrać. Jakąś fajną muzyczkę. Dobra, uciekajmy. Bo coś czuję, że jest tu niebezpiecznie. Zabierajmy crafting. Albo zróbmy sobie już coś z craftingu. Dobra. Tak jak mówiłem, zrobimy sobie to. Pyszniutkie jedzonko będziemy mieli. Dobra. A ja bym może, dobra. Posłuchajcie, weźmiemy mnóstwo chlebka. Przyda nam się to jedzenie. Jak najwięcej, no to lepiej oczywiście. Patrzcie, ile tego poleciało na tyle chleba. Nie jest źle. Przeróbmy sobie od razu tropikalne drewno. Łuk jest nam jeszcze potrzebny. O nie. Bałwan, co ty tu robisz? O, jesteś. Widzicie to? Jak ja to rozkopuję w minutę? Yeah. Tyle będziemy mieli. O kurde, idziemy do siebie. Ten bałwan będzie mi coś, podejrzewam, pomagał. Ojeju. Musimy iść do siebie i diamenciki wykopać. Patrzcie. Normalnie jak na kreatywie. Bierzemy, bierzemy. Chcemy diamenty. Potem się skończy to jeszcze i... Ja. Klątwę mi ktoś dał. Kto? Nie wolno mi dać klątwy. Dobra. Powiem wam, że boli głowa od takich klątw. Ktoś do mnie po prostu to rzucił. I jestem zły na to. A i od razu wam powiem, może będzie ktoś dołączy do mnie i tak powoli będzie rosła ekipa OlitoYt. Może nawet niedługo, posłuchajcie widzowie, jak się tak pochwalę, będę po prostu nagrywać tak, że widzicie mnie. Ale to jeszcze o tym pomyślę i myślę, że to by się wam spodobało. O nie. Ała. Dlaczego ja go nie biłem? Dlaczego? Powiem wam, jestem troszkę wkurzony. No trudno. Zabił mnie. Ja mogłem przecież go bić, bo miałem tyle rzeczy. No trudno. Idziemy do kolejnej rundki. I posłuchajcie.
Mam nadzieję, że kiedyś oglądniecie po prostu ekipę OlitoYT. Mam nadzieję, że to się Wam po prostu spodoba. Teraz tak Wam zapowiadam. No i mam nadzieję, że w końcu nagram takie coś, już, że mnie widzicie. Wiecie, ale to jeszcze o tym pomyślę. Tak Wam powiem. Dobra. Druga rundka to jest inna gra, Skywars. Wiecie, ile minut nam zeszło? Mam nadzieję, że uda mi się to nagrać fajnie. Dawno nie byłem na Skywarsie, więc mogę troszkę grać jak nobek. To jest moje 10. wejście. Więc może uda się tak troszkę mi... Ulito. Zaraz mi ktoś po prostu capnie. Ktoś jest nade mną. Niech zgadnę. Zaraz mi... Nie, nie, nie. Dlaczego oni mnie wszyscy zabijają od razu? Gdzie jest ten typek? Gdzie jest ten typek? On tutaj mnie załatwił. Nie, bo ja tu byłbym zatkany. On mnie musiał tutaj załatwić. To jest ten typo. Kurde. No tyle powiem, szkoda. Chyba to jest on. Mogłem się lepiej uzbroić od razu, zamiast tak po prostu czekać. Posłuchajcie, jeszcze dzisiaj może uda mi się nagrać z Robloxa jakiś film. Nie wiem, z czego to będzie jeszcze dokładnie film, ale mam nadzieję, że będzie fajny. No i tyle. I znajdźmy na koniec. Troszkę szkoda, że ten film nie udał się tak fajnie. Ale posłuchajcie, chyba dołączy do mnie niedługo. O! Jest! Dołączy pewnie do mnie niedługo. A kto? Pewnie taka osoba. Jeszcze nie powiem, jak się nazywa. Od razu mówię, to jest dziewczyna. Może do mnie jeszcze dołączy akurat. Ale to wiecie, jeszcze nic nie wiadomo. Nic wam OlitoYT nie mówił, pamiętajcie. Żadna osoba nie przyszła. Znaczy, żadna osoba do mnie nie przyjdzie w ogóle. Po prostu zobaczycie. Myślę, że już będzie taka pewnie jeszcze do Olitolandii może ta osoba dołączy. Zobaczymy. No właśnie, bo z Olitolandii był tylko jeden film. Mam nadzieję, że jeszcze uda mi się jakiś inny nagrać z Olitolandii. Jakiś też fajny. I posłuchajcie, moi drodzy, na sam koniec lecimy. Dajcie łapkę w górę! I będzie kolejne hopsa hopsa. I oraz szukanie tego. Piłki do piasku. No, tak to dziwnie OlitoYT mówi. No, to ja się z wami żegnam. Pa, pa.